Hej, cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić chleb z pulpy po soku. Standardowo przypominam Wam o łapkach, komentarzach i subskrypcjach, żeby wesprzeć mój kanał. Najpierw przekładamy ziarna siemienia lnianego, chia i słonecznika. Oczywiście wszystko było wcześniej moczone. Dokładamy też pulpy po soku, ja użyję pulpy z marchewki, ale można także użyć na przykład pulpy po jabłku. Będziemy wszystko blendować. Dodajemy także cebuli, którą kroimy w kostkę. Dodajemy ząbek czosnku, również pokrojony w kostkę. Pomidora. Kostka nie musi być drobna, gdyż będziemy wszystko jeszcze raz ze sobą miksować do uzyskania jednolitej masy. Dodajemy teraz przypraw. Ja użyję kurkumy, chlorelli, papryki słodkiej i soli. Wszystko ze sobą mieszamy.
Teraz, gdy masa jest już wymieszana, przekładamy ją na formę lub papier do pieczenia, który będziemy wkładać do dehydratora. Rozprowadzamy masę równomiernie i jeśli chcemy, możemy od razu podzielić nasz chleb na kwadraty, dzięki czemu będzie łatwiej nam go podzielić po wysuszeniu. Drugą opcją na wykorzystanie pulpy jest tak samo zmieszanie nasion siemienia lnianego, chia, słonecznika i pulpy z marchewki, ale tym razem mieszamy masę wyłącznie łyżką. Dodajemy do tego pomidora, najlepiej pokrojonego jak najdrobniej. Do tego cebula, również pokrojona w drobną kostkę. Tym razem dodamy także pieczarek. Tak samo musimy pokroić je w drobną kostkę. Pora na przyprawy. Kurkumę, chlorellę, paprykę słodką i sól. Wszystko dokładnie mieszamy.
Naszą masę przekładamy tak jak poprzednio na formę lub papier do pieczenia i równomiernie rozprowadzamy. Jeśli używamy formy, której boki są podniesione, najlepiej odsunąć masę od jej brzegów. Zapełniamy cały dehydrylator i zostawiamy nasz chleb, by całkowicie się wysuszył. Należy pamiętać, że temperatura suszenia nie powinna przekroczyć 45 stopni Celsjusza. Jeśli ktoś nie ma dehydrylatora, może suszyć na parapecie, nad grzejnikiem, czy też na zewnątrz i po prostu wystawić wszystko do suszenia na słońcu. Smacznego!